Mam na imię Ania Śliwka, jestem w czwartej klasie Liceum Króla Dawida. W liceum lubię otwartość i że jesteśmy wspólnotą, jesteśmy taką rodziną. Jak i uczniowie, ale też nauczyciele. Razem z nauczycielami tworzymy taką grupę, taką całość. Wiedziałam, że nauczę się tutaj porządnie języka angielskiego. Są też specjalne zajęcia, w których możemy tylko rozmawiać przez 2 godziny z native speakerem w języku angielskim i jest to duża wartość. Ale również wybrałam tą szkołę ze względu na nietypowe ocenianie ucznia. Nauczyciele patrzą na nasze zalety, na to, jak mogą nam pomóc być lepszym, wzrastać. Szkoła dała mi dużą otwartość, taką pewność siebie, wyrażaniu siebie poprzez ciuchy, mimo że mamy mundurek, to nadal jest taka otwartość, aby uczeń wyrażał siebie. Dzięki tej szkole mogłam polecieć do kilku innych państw i też poznać jakby, co lubię najbardziej, co sprawia mi przyjemność i szkoła też bardzo jest otwarta, aby pomagać mi rozwijać moje pasje.
To jest miejsce, w którym wysoki poziom edukacji i wyniki, które osiągane są przez dzieci, jest jednocześnie współdzielony z bezpiecznym środowiskiem, w którym moje własne dzieci, ja widzę, jak wzrosły, jakie owoce przynosi szkoła w ich osobistym życiu i w życiu naszej rodziny. Budujemy na fundamencie, jakim jest Słowo Boże i Jezus Chrystus. Ta atmosfera często po wejściu tutaj do naszych szkół naprawdę jest widoczna. Ludzie to czują i chcą tu być.
Ja mam na imię Robert w dalszym ciągu, a moja żona ma cudowne imię Dobrochna, Zofia.
Dobrochna.
Dobrochna. Możemy po 4 latach edukacji Urbana w szkole Króla Dawida powiedzieć, że ja osobiście jako ojciec widzę, że jemu to pomogło jako osobie ludzkiej. Po prostu szkoła nie zaniedbała tego procesu dojrzewania i on bardzo mądrze dojrzewa.
Ta szkoła bardzo wspiera to, żeby dziecko umiało się odnajdować w nowych sytuacjach. Społeczności klasowe są niewielkie, to nie będą takie napchane klasy 30-osobowe, gdzie człowiek się gubi w tłumie.
Chociaż sam osobiście mam różne takie ABS-y i ukryte jakieś niechęci do szkół tak zwanych chrześcijańskich, to tymczasem tutaj ta szkoła Króla Dawida się sprawdziła naprawdę dla mnie, bo jest normalna. Bo jest normalna. Ja się po prostu nie boję go wysłać do tej szkoły, nie? Że wiem, że on będzie edukowany, a nie indoktrynowany. Nie? Pewnie ktoś może zapytać, a ile to kosztuje? To pewnie jest strasznie drogie, skoro jest takie fajne. Powiem, że nie żałowałem nigdy żadnej złotówki, która poszła na edukację w szkole Dawida dla Urbana. To jest wszystko, to się mnoży razy 100 i wiem, że to, co tam w szkole ma, to jest coś, co będzie procentowało na przyszłość u niego, bo uczy się go myślenia.